Wyjątkowe chwile zdarzają się rzadko, ale kiedy już następują, potrafią na długo zapisać się w pamięci. Takim wydarzeniem z pewnością był koncert Nasza Solidarność. A to nam się udało, który miał miejsce 28 sierpnia 2025 roku w Stoczni Gdańskiej. Edyta Górniak, znana z niewiarygodnych umiejętności wokalnych, ponownie zgarnęła wszystkie spojrzenia, stając się główną gwiazdą wieczoru. Jej występ, pełen emocji, był prawdziwą ucztą dla zmysłów i nie pozostawił nikogo obojętnym. Koncert zorganizowany przez Telewizję Polską, Europejskie Centrum Solidarności oraz Miasto Gdańsk stanowił symboliczne podsumowanie 45 lat historii ruchu Solidarność. Na scenie wystąpili artyści różnych pokoleń, w tym zespół Ira, Perfect, Kombi, MR. Zup oraz wielu innych, a Edyta Górniak była gwiazdą, która skradła show. Każdy utwór zaprezentowany podczas tego wydarzenia był nie tylko muzyczną ucztą, ale także świadectwem kulturowego dziedzictwa, które przez lata towarzyszyło ruchowi Solidarności. Edyta Górniak zaskoczyła wszystkich nie tylko swoim głosem, ale również energią, jaką emanowała na scenie. Artystka wykonała utwór Szyby z musicalu Metro, który był jej teatralnym i muzycznym debiutem w latach 90. Nowa interpretacja były pełna siły, nostalgii oraz emocji, co stanowiło piękny symbol powrotu do jej artystycznych korzeni. Wrażenie, które wywarła na widzach, było nie do opisania. Edyta wystąpiła w krótkiej, białej sukience typu bombka, która przyciągała wzrok swoją lekkością oraz falbanistymi rękawami. Jej stylizacja została dopełniona czarnym paskiem w talii, co stworzyło nowoczesny i elegancki wygląd, podkreślając sylwetkę artystki. Taki strój doskonale oddawał atmosferę koncertu, gdzie historia spotykała się z nowoczesnością. Występ Górniak nie tylko zachwycił publiczność na miejscu, ale także wywołał falę entuzjastycznych reakcji w mediach społecznościowych. Widzowie, zarówno ci obecni w Gdańsku, jak i śledzący transmisję na żywo, jednomyślnie chwalili jej wykonanie oraz całą atmosferę koncertu. Na Instagramie Telewizji Polskiej pojawiło się wiele pozytywnych komentarzy, co doskonale pokazuje, jak wielką energię i emocje potrafiła oddać artystka. Nie można pominąć także kontekstu całego wydarzenia. Koncert Nasza Solidarność. A to nam się udało, był bowiem nie tylko muzycznym wydarzeniem, ale także głęboką refleksją nad historią Polski, w której muzyka towarzyszyła zmianom zachodzącym w społeczeństwie. Edyta Górniak, jako jedna z najbardziej rozpoznawalnych artystek w kraju, stała się głosem pokolenia, które doświadczyło wielu przemian. Z radości i wzruszenia w sercach widzów, koncert z pewnością na długo pozostanie w ich pamięci jako moment wyjątkowy. Edyta Górniak udowodniła, że jej talent nie zna granic, a każda piosenka ma moc, by jednoczyć ludzi w trudnych czasach, tworząc wspólne doświadczenie, które na zawsze pozostanie w historii.